Cześć, witam Cię na kanale Info Cube w 19. odcinku kursu języka C Sharp. A w tym odcinku zajmiemy się operacjami na stringach. Poznaliśmy już typ string. Możemy sobie stworzyć zmienną typu string o nazwie text i niech po prostu będzie zwykłe ABC. No i jak wiecie, przy pomocy console.writeLine możemy sobie ten tekst wypisać. Zapisujemy program. .NET run, jak zawsze. Jak widzicie, wypisało nam się ABC. Nic specjalnego. Możemy oczywiście też sobie zobaczyć, jak długi jest ten tekst. Po tekście piszemy .length. Odpalamy nasz program. Jak widzimy, długość naszego tekstu to 3 znaki. A, B, C. Po prostu. Możemy też sobie utworzyć drugi tekst. Niech to będzie tekst 1, a to tekst 2. Niech on będzie po prostu DF. I trzeci string. Nazwiemy go sobie result, bo będzie po prostu rezultatem wszystkich operacji, jakie będziemy wykonywali. Po prostu będziemy do tego stringu result przypisywać nasze operacje. I niech to będzie tekst 1 plus tekst 2. Robiliśmy tu już, łączyliśmy nasze teksty. I teraz wypiszemy sobie result. Zobaczmy, jak to wygląda. Jak widzicie, teksty się po prostu połączyły. Mamy zwykły plus, dodajemy do siebie dwa teksty, one się zlepiają. Wszystko jest super. Możemy też do tego samego celu użyć metody. Piszemy string dot concat. No i też jako argumenty przesyłamy tekst 1 i tekst 2. I w zasadzie będziemy mieli ten sam efekt. Jak widzicie, nie ma żadnej różnicy, w jaki sposób to zrobimy. Możemy też użyć metody join. Dodamy sobie jeszcze jakiś trzeci tekst. Na przykład tekst 3. 1, 2, 3. I użyjemy metody join. I połączymy nasze trzy teksty, bo join to z angielskiego też łączyć, dołączyć i tak dalej. Tylko że join przyjmuje jeszcze jeden argument. A mianowicie, jak tutaj widzicie, podświetla się tak mocno na grubym białym separator. Czyli coś, co oddzieli nam nasze poszczególne teksty. My na przykład zrobimy to, że to będzie przecinek ze spacją. I teraz zobaczcie, co się stanie. Odpalamy sobie program. Jak widzicie, wszystkie nasze teksty są oddzielone przecinkiem i spacją.
Więc to jest no super rzecz do prezentacji naszych danych. Mamy dużo stringów, chcemy je jakoś ładnie zaprezentować, to możemy właśnie w ten sposób je oddzielić wszystkie przecinkami i pokazać na ekranie. Oczywiście to nie są jedyne metody, które możemy użyć na stringach, bo na razie łączyliśmy. A teraz możemy na przykład sobie to rozdzielić. Result to jest połączony przecinkami tekst. Możemy na przykład połączyć go sobie tylko przecinkami, bez spacji, dajmy na to. Zobaczmy, jak to wygląda. O, jak widzicie, nie ma spacji. Ale teraz, skoro mogliśmy go połączyć przecinkami, to możemy go na podstawie tych przecinków rozdzielić. I do tego wykorzystujemy metodę split. Wygląda to tak, że piszemy result dot split i na podstawie czego dzielimy? A my dzielimy na podstawie przecinka. Z tym, że musimy to oczywiście do czegoś przypisać. No i ktoś powiedzmy string a, b, c równa się. Jak widzicie, podświetla nam się na czerwono. Dlaczego? No bo to nie zwróci nam jednego stringa, tylko zwróci nam, jak widzicie, tu jest oddzielone ABC, potem jest przecinek, więc przecinek zignoruje, oddzieli nam, więc ABC to będzie pierwszy string, drugim stringiem będzie DF, a trzecim 1, 2, 3. Więc to nam zwróci tablicę stringów. Musimy to zaznaczyć w naszej funkcji. Zobaczcie, zaznaczamy to, że to jest tablica stringów i zniknęło nam czerwone podświetlenie, wszystko jest ok. I możemy sobie teraz to ABC wydrukować, tylko jak wiecie, gdybyśmy zrobili tak, zobaczcie, co nam się stanie. Wydrukujemy się po prostu system.string, czyli typ tej zmiennej, no bo to jest tablica. Ma wiele elementów. Więc możemy sobie na przykład wydrukować drugi element tablicy. Bo pamiętajcie, że indeksujemy od zera, czyli zerowym będzie ABC, a pierwszym, pod indeksem pierwszym, czyli element drugi, to będzie DF. I odpalimy sobie teraz program. Jak widzicie, mamy DF, tak jak myśleliśmy. Mamy kolejne jeszcze funkcje, które możemy zastosować. To sobie usuniemy, cofniemy do wypisywania result, a niech zostanie może, tylko po prostu nazwiemy to string jako tekst po prostu i połączymy sobie te trzy teksty. Niech tak zostanie. A nasz result w dalszym ciągu będzie to, co wykonujemy jakieś operacje. Możemy na przykład zrobić sobie substringa, czyli piszemy text dot substring i możemy na przykład brać nasz tekst od danego jakiegoś konkretnego indeksu. I co to znaczy? Na przykład, bo jak wiecie, string to jest w rzeczywistości tablica znaków. Czyli jeśli mamy jakiś tekst A, B, C, to to jest tak samo jak pojedyncze znaki A, potem jest B i potem jest C i one są po prostu razem złączone jako tablica. Więc na przykład B jest pod indeksem 1, tak? C jest pod indeksem 2, A jest pod indeksem 0. Gdyby tu potem jest dalej w naszym tekście jest przecinek, więc przecinek jest pod indeksem 4, 3, przepraszam, i pod indeksem 4 mamy już D. Więc zobaczymy. Tu chcemy początkowy indeks, do jakiego chcemy tekst, bo to substring to jest po prostu metoda, która oddziela jakąś tam, wydziela jakąś część tekstu. My chcemy ten tekst od indeksu 4, czyli od naszego D. Zobaczmy, jak to zadziała. Jak widzicie, mamy nasz tekst od indeksu 4, czwartego, czyli od D. No ale możemy też podać indeks końcowy. Jak widzicie, przyjmuję tu więcej argumentów, a dokładniej długość tekstu. Czyli na przykład my chcemy wziąć tylko od indeksu 4, chcemy wziąć tylko 3 znaki. Czyli powinniśmy uzyskać rezultat po prostu DEF. Zobaczmy, jak to zadziała. Jak widzicie, mamy DEF. Więc tak wygląda metoda substring. Kolejna metoda to replace. Czyli kasujemy to replace. Replace z angielskiego zamień. I my na przykład chcemy sobie zamienić przecinki na kropki w naszym tekście. Niech tak będzie. I zobaczmy teraz, jak to zadziała. Jak widzicie, zamiast przecinków mamy teraz kropki. Możemy po prostu zamienić jakiekolwiek znaki lub jakikolwiek tekst. Bo możemy przecież zamienić na przykład DEF, podmienimy na XYZ. I też wszystko będzie dobrze. Zobaczcie. Po prostu mamy ABC, XYZ, 1, 2, 3. Więc tak wygląda funkcja replace. Dalej mamy taką metodę contains. Contains z angielskiego zawiera. I ona zwraca typ boolean, czyli prawda albo fałsz. Możemy sobie stworzyć po prostu zmienną typu boolean. Contains nazwiemy ją, no bo w końcu czy zawiera. I text.contains i niech na przykład czy zawiera 1, 2, 3. I wypiszemy sobie jeszcze jako osobno nasze contains. Oczekujemy, że pojawi nam się true. I tak też jest. Ale na przykład zmienimy sobie na 1, 2, 3, 4. Czy zawiera taki ciąg znaków nasz tekst? No nie zawiera. Zawiera 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 nie zawiera. Zobaczmy, jak to zadziała. Mamy false. I tak właśnie wygląda metoda contains.
Dalej mamy kolejne metody. Mamy metodę ends i starts with. Zaczniemy oczywiście od starts with. I ona też zwraca typ boolean. I czy po prostu to jest pytanie, czy nasz string zaczyna się od ABC. Czy się zaczyna od ABC? No tak, zaczyna się od ABC. Więc jak widzimy, mamy true. I tak samo jest z ends with. Czy się kończy z ABC? No nie kończy się, bo się kończy z 1, 2, 3. Więc oczekujemy false i to false dostajemy. To sobie możemy wykasować. I to wypisywanie tego contains też. I teraz możemy dalej robić operacje nasze na stringach. Możemy zmieniać wielkość czcionki. No nie do końca wielkość czcionki, ale czy to są duże litery, czy małe litery. Bo w tym przypadku, tak jak my tu mamy, to mamy wszystko, jak widzicie, małe litery. Ma A, B, C, A, B, C, X, Y, Z, wszystko jest małe. Więc możemy napisać sobie to upper, czyli to uppercase. No i po prostu nic nie przyjmuje żadnych argumentów, ta funkcja nie musimy jej żadnych podawać. Zobaczmy, jaki będzie wynik tego. Jak widzicie, mamy duże A, B, C, D, E, F i tak dalej. No i teraz, skoro tak jest, to na result możemy wywołać przy wypisywaniu to lower znowu. I powinno to zadziałać, czyli znowu powinniśmy zobaczyć małe. No i tak jest. Więc zawsze pamiętajcie, możemy zmienić, czy to są duże litery, czy małe litery. Kolejną funkcją, oczywiście metod jest bardzo dużo na stringach i można by się o nich rozwijać nieskończoność, ale ja staram się Wam pokazać te, które faktycznie są najczęściej przydatne. Niech będzie tak, jak jest tutaj i możemy sobie użyć metody last index of i na przykład def. I to po prostu ta metoda pokazuje, na jakim ostatnim indeksie jest ten ciąg znaków, czyli ostatnie wystąpienie tego ciągu znaków, na jakim jest indeksie. No jak sobie to odpalimy, tak widzicie, na czwartym indeksie. I to jest prawda, bo zobaczcie, jest A 0, 1, 2, przecinek to jest 3 i D to jest 4, a po prostu bierze indeks jako początek tego ciągu D, E, F. Jak zostawimy sobie na przykład samo E, to oczekujemy, że spodziewamy się piątki. Czy tak jest? Tak oczywiście jest. Więc tu wszystko działa jak należy.
Kolejną metodą jest trim. I żeby coś w ogóle zobaczyć, jak to działa, to dodamy sobie na początku tego ABC trochę spacji i na końcu 1, 2, 3 trochę spacji. Często tak jest, że mamy jakieś niepożądane spacje na początku lub na końcu naszego tekstu. Jak widzicie, jak teraz zostawimy tak, jak jest, to zobaczcie, no nie powinno tak być. My chcemy, żeby żadnych spacji dodatkowych w środku, na zewnątrz nie było, tylko mogą zostać te w środku, więc w środku też sobie dodamy, bo w środku często chcemy mieć te spacje. Więc zobaczmy, jak to wygląda. O, te w środku chcemy zostawić, ale te z przodu i z tyłu chcemy obciąć. Często tak jest i wystarczy, że dodamy sobie metodę trim. I trim nam usunie. Zobaczcie, z przodu, z tyłu, w środku zostawiło. Są też metody trim start, czyli po prostu usuniemy wszystkie spacje z przodu, te z tyłu zostają, czego teraz nie zobaczymy, ale one tu po prostu są. Lub trim end, czyli usuniemy wszystko z końca, a te z początku spacje zostaną. I oprócz tego jeszcze możemy usuwać nie tylko spacje, bo domyślnie trim usuwa spacje, generalnie białe znaki, ale na przykład zamiast spacji dodamy sobie tu gwiazdki i z tyłu też dodamy sobie gwiazdki i w środku też dodamy sobie gwiazdki. Jak widzicie, teraz będziemy chcieli usunąć zewnętrzne gwiazdki, nie te w środku. Na razie nic się nie dzieje, wywołujemy trim, ale ono działa na białych znakach. Ale możemy do trim dodać argument. Niech to będzie gwiazdka, oczywiście jako znak, czyli w pojedynczych cudzysłowiu. I teraz zobaczcie, co się stanie. Usunęły nam się gwiazdki z przodu i z tyłu. Więc tak też możemy używać trim. Usuńmy sobie teraz te gwiazdki, bo nam nie będą potrzebne. OK. I zamiast trim użyjemy kolejnej metody, czyli remove. I teraz możemy usunąć coś z tekstu od jakiegoś indeksu. Czyli na przykład chcemy usunąć od indeksu, no A to jest pamiętajcie, A to jest 0, B to jest 1, C to jest 2, przecinek to jest 3, 4, E to jest 5, F, no to dajmy na to, niech będzie indeks szósty. Tak na ślepo. Zobaczmy, co usunęliśmy. Chyba od D, od F mi się zdaje oczywiście. No i tak faktycznie jest. No i oczywiście remove też przyjmuje długość tego tekstu, który chcemy usunąć. My chcemy usunąć tylko trzy znaki, ale nie od indeksu szóstego, nie od F, tylko od indeksu czwartego, czyli od D. I zobaczmy, jak to zadziała. Zobaczcie, usunęliśmy DF po prostu w środku tekstu.
I tak wyglądają właśnie metody. Ich jest jeszcze zdecydowanie więcej. Pamiętajcie, zawsze możecie sobie kliknąć kropka i tu możecie sobie zobaczyć, ile tych metod jest. Jest ich naprawdę dużo, więc śmiało możecie się z nimi pobawić, zobaczyć, jak wyglądają. Ja Wam pokazałem te, które są według mnie jedne z ciekawszych, ale oczywiście no na spokojnie możecie sobie jeszcze zobaczyć, jakie tu są. My przejdziemy za to dalej. Bo jak wiecie, wypisując jakiś tekst, jak do tej pory tak robiliśmy, tylko tu napiszemy sobie, że result równa się tekst po prostu na razie. To często robiliśmy tak, że wypisywaliśmy coś, w środku chcieliśmy zawrzeć nasz tekst, ten result, no i potem znowu coś napisać, czyli to miało wyglądać tak: x, y, z, x, y, z i w środku nasze result. No i używaliśmy tak zwanej interpolacji stringów, czyli wstawiliśmy znak dolara na samym początku i potem w nawiasach klamrowych nasz result. No i to oczywiście działało, nie ma z tym żadnego problemu. Jest to też inny sposób, bez naszego dolara, bez naszej interpolacji. Po prostu nasze console write line przyjmuje argumenty. I naszym argumentem może być result, a w środku, żeby tutaj zadziałało, po prostu dajemy, że chcemy pierwszy argument. I zobaczcie, wygląda to dokładnie tak samo, nie ma żadnej różnicy. Oprócz tego, przy wypisywaniu czasem chcemy dodać jakieś ścieżki. No i zobaczmy, ścieżka może być na przykład c dwukropek, dwa backslashe, xyz, dwa backslashe. Takie są ścieżki na Windowsie. I wcs.txt. Dajmy na to, niech będzie taka ścieżka. No i wszystko wygląda ok, ale jak ją sobie wypiszemy, zobaczmy. Zobaczcie, wszystkie backslashe są pojedyncze. A my tak nie chcemy oczywiście. Backslash to jest taki specjalny dość znak w stringach i z backslashem trzeba naprawdę uważać, jeśli chcemy, żeby zachowało się tak, jak my chcemy, jak sobie tego zamierzyliśmy. Żeby te backslashe tutaj zostały podwójne, możemy dodać sobie małpę przed nasz tekst. I zobaczcie teraz, po dodaniu małpy, nasze backslashe są zachowane podwójne. I tak samo, często chcemy użyć cudzysłowia.
Ale cudzysłów identyfikuje u nas tekst w C Sharpie. Zobaczcie, no nie mogę sobie na przykład tego wziąć w cudzysłów. Tu chciałem sobie wziąć to waf, waf w cudzysłów. Nie mogę, bo mi się tutaj od razu podświetla błąd. I właśnie używam do tego backslasha. Przed takim cudzysłowiem stawiam backslasha i tych backslashy nie będzie widać w naszym tekście, bo nie ma tutaj małpy przed. A zobaczcie, będzie widać nasze cudzysłowie waf, waf. Więc tak możemy napisać sobie cudzysłów. Omówiliśmy, jak wygląda trochę o wypisywaniu, jak wyglądają metody, których możemy użyć na stringach, ale zostało nam tak naprawdę najważniejsza część tego odcinka, czyli klasa StringBuilder. Tak naprawdę po to nagrywam ten odcinek, żebyście się dowiedzieli o klasie StringBuilder. Dajmy na to, że nie mamy tylko trzech tekstów, tylko mamy tych tekstów int x na przykład 100. No i możemy sobie teraz stworzyć pętlę for i jest mniejsza od x plus i. No i ta pętla, jak wiecie, wykona się teraz 100 razy. I dajmy na to, mamy jakiś string text i on jest na początku pusty. Możemy sobie to po prostu zaznaczyć jako dwa cudzysłowie nic w środku, albo napisać string.empty. Nie ma różnicy, jeśli chodzi o szybkość wykonania, bo ostatecznie sprawdzono to już, że kod jest taki sam, jak już jest zmieniony na kod maszynowy, więc to nie ma żadnej różnicy, czego użyjemy. Do tego tekstu dajmy na to, za każdym razem, przy każdej iteracji pętli dodajemy sobie, czyli plus równa się nasze i, czyli tą naszą liczbę, po której iterujemy. No i na końcu możemy sobie wypisać console.writeLine nasz tekst. Zobaczmy, jak on będzie wyglądał. .NET run. Jak widzicie, to jest 0, 1, 2, 3, 4 i tak dalej, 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 dalej. I my może tego nie zauważyliśmy, ale to chwilę zajęło. Jakbyśmy mieli jeszcze dłuższy tekst, bo to jest tylko w zasadzie tylko 100 razy dodajemy do tego tekstu. Jakbyśmy dodawali jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej, no to czas tego, jak to się wykonuje, by się cały czas wydłużał i wydłużał i wydłużał. I generalnie dodawanie tekstu za pomocą znaku dodawania jest nieefektywne. Tak samo przy użyciu string concat. Nieefektywne. Nie opłaca się tego używać, gdy dodajemy do siebie większą ilość stringów. No dobrze, no a skoro to jest nieefektywne, to na pewno jest jakaś efektywniejsza metoda na zrobienie tego. I istnieje klasa StringBuilder. Taki StringBuilder Nazwiemy sobie sb, no i tworzymy standardowo new stringBuilder. Ok, wszystko na razie jest nam znane. I teraz zamiast tekstu, który jest pusty, to stringBuilder też w zasadzie z definicji jest pusty, chyba że zainicjalizujemy mu jakąś wartość, ale z definicji jest pusty od razu też. I tutaj zamiast text plus równa się i, to użyjemy sobie na naszym string builderze, czyli po prostu sb. I mamy tutaj, zobaczcie, dwie metody, które już nam się na samej górze wyświetlają, które nam podpowiada nasze IDE, czyli append, append line. To jest różnica niewielka. Tak jak mamy z naszym console write line i console write. Append to po prostu dodaje do naszego aktualnego stringa jakiś kolejny. Append line dodaje ten string i jeszcze na końcu nową linię. Więc my użyjemy, nie chcemy nowej linii, chcemy po prostu append. Tyle. I dodajemy sobie tu oczywiście i. Tyle. Tak to wygląda. Jak widzicie, ogromnej różnicy nie ma. I teraz na końcu, bo oczywiście nasz stringBuilder to nie jest tekst, to nie jest string, to jest klasa stringBuilder, więc ona nie zwraca, jak wypiszemy sobie teraz sb, zobaczcie, string buildera, to jak widzicie, tutaj wszystko nam się super wypisało, wydawałoby się, wszystko jest super, ale tak naprawdę to jest cały czas stringBuilder i żeby wszystko było poprawnie i na przykład gdybyśmy zwracali tego string buildera z funkcji, jako chcielibyśmy go zwrócić jako string, to przy wypisywaniu, o ile nie ma takich problemów, to przy zwracaniu z funkcji to już był ogromny problem. Nie moglibyśmy zwrócić tego jako string, bo to nie jest tak naprawdę string. Więc dobrą praktyką jest po prostu dodanie tutaj toString. I teraz to, co teraz zaznaczę, to jest pełnoprawny string. Tu nie ma żadnych wątpliwości, to jest string. I jak teraz to wypiszemy, to efekt będzie oczywiście taki sam. I to jest po prostu już pełnoprawny string, a wykonanie tego zajęło ułamki tego, co wcześniej. Dlatego jeżeli musimy dodać do siebie większą ilość tekstu, pamiętajcie, zawsze używamy string buildera. To właśnie najważniejsza część tego odcinka. Na koniec zapraszam Cię do pozostawienia subskrypcji, lajka i komentarza pod tym filmem. Zachęcam Cię do obejrzenia reszty odcinków kursu języka C# i do zobaczenia w następnym. Cześć.